Droga z Giżycka do Kętrzyna do najlepszych nie należy. Nie tylko dlatego, że jest kręta i wiedzie przez lasy pełne zwierząt wychodzących na jezdnię. Nawierzchnia jest pełna dziur, a kierowcy, którzy jadą tą trasą po raz pierwszy, mogą odnieść wrażenie, że wypadną z drogi.
Droga wojewódzka łącząca Giżycko i Kętrzyn o numerze pięćset dziewięćdziesiąt dwa jest drogą mocno wyeksploatowaną. Świadczą o tym pęknięcia i rysy na nawierzchni, ubytki nawierzchni, koleiny, a także zawyżone pobocza. Między innymi. Ten stan aktualnie w okresie zimowym utrudnia odśnieżanie, zalega śnieg, występuje śliskość mimo prowadzonych prac. Ponadto ten odcinek drogi ze względu na swoją geometrię wymaga również przebudowy, szczególnie ze względu na nienormatywne łuki poziome i pionowe, co najbardziej się uwidacznia w miejscowościach Małe Sterławki i Kwiedzyn.
To jednak niebawem się zmieni. Drogę wojewódzką numer pięćset dziewięćdziesiąt dwa czeka remont.
Projektowana rozbudowa drogi pięćset dziewięćdziesiąt dwa na przedmiotowym odcinku swoim zakresem obejmuje między innymi korektę łuków poziomych, pionowych, budowę zatok autobusowych, chodników, a także poprzez zastosowanie odpowiednich warstw podbudowy redukcję drgań sejsmicznych i oddziaływań na terenach, a także upłynnienie ruchu, co spowoduje mniejszą emisję spalin do atmosfery.
Zarząd Dróg Wojewódzkich w Olsztynie ogłosił przetarg na wykonanie tej inwestycji. Otwarcie ofert ma nastąpić pod koniec stycznia.
Rozbudowa tej drogi pięćset dziewięćdziesiąt dwa Kętrzyn-Giżycko zaplanowana jest na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego szóstego z cyklem realizacji osiemnastomiesięcznym. Rozpoczęcie robót oraz czas jej realizacji uzależniony jest od daty otrzymania dofinansowania środkami unijnymi, o które zostały złożone stosowne wnioski.
Rozbudowa będzie kosztowała około trzystu milionów złotych. Pieniądze pochodzą z unijnego programu Polska Wschód.